Dzisiaj chciałem powiedzieć, że dzisiaj otwieramy wystawę pani Jolanty Tondys. Bardzo nam miło, że swoje prace mogła tutaj umieścić w naszej kawiarni. Bardzo się cieszymy, że miejsce jakby jest żywe, tak, że mogą autorzy wystawiać swoje prace, że jakby no, wszyscy mają możliwość obcować na co dzień ze sztuką i
Czyli początek robimy.
w zasadzie, w zasadzie, znaczy nie jest to pierwsza wystawa, która się tutaj odbywa, aczkolwiek pierwsza, pierwsza, która tak, tak licznie tutaj udało się Państwa zgromadzić, tak, na, na tej wystawie.
Ale pierwsza stowarzyszenia.
Jeszcze nas pan będzie miał dosyć.
Myślę, że to już dzisiaj nastąpi.
Do zobaczenia.
Proszę Państwa, ja teraz dwa słowa, bo tu nie można długo mówić.
Twórczości.
Tlenu mało, ale właśnie dodam, że pierwsza, nie pierwsza, ale pierwsza taka dobra wystawa. Nie wiem, jakie były inne może, ale, ale ta na pewno jest dobrą wystawą.
Ale na pewno nie tak dobrze.
I na pewno są artyści, którzy mają takie i inne zalety. Pani jest artystką, która ma wyjątkową wrażliwość dostrzegania tych subtelnych różnic, tych niuansów, które są w naturze, w świetle, w jakichś właśnie zamgleniach, subtelnościach, delikatnościach. Myślę, że takich artystów, którzy mają podobną naturę, jest wielu, ale tu się stała rzecz niezwykła, bo żeby te subtelności potem namalować, to trzeba mieć odpowiednią technikę. I zeszły się dwie rzeczy. Właśnie ta szczególna wrażliwość artystki w dostrzeganiu tych subtelności i opanowanie po mistrzowsku techniki akwareli, która do oddawania tych subtelności najlepiej się nadaje. Żadne, żadne oleje, akryle, grafiki by nie dały nam tych możliwości smakowania tego świata, który pani dostrzega, jakie daje właśnie akwarela. A poza tym jeszcze, co tu się rzuca w oczy, że i dostrzega to, co jest wszystkim widoczne, jakieś wielkie, dostojne dęby, potężne, ale i skromne roślinki, jakieś zasuszone. Czyli to piękno nie należy tylko do tych wzniosłych, wielkich, ale do tych drobnych cząstek natury. I to, że u niej to wszystko jest poukładane, i te drobne, i te duże, to świadczy o tym, że to jest na pewno bardzo dobra wystawa.
Zgadzam się w stu procentach.
Brawo!
Jola mówi, że już płynie, ale jeszcze chwila.
Tylko okulary zaparowały.
Proszę Państwa, ja zacytuję klasyka, naszą koleżankę Olę Nowicką, która mówiła, że w naszym stowarzyszeniu pewne osoby pojawiają się jak gwiazdy na niebie, jak meteoryty, prawda? I takim, i takim, no właśnie,
Pierwszy raz ktoś mnie cytuje. Ale to
i takim właśnie meteorytem jest Jola.
Ale nie przejdzie.
Serdecznie Ci gratulujemy kolejnej pięknej wystawy. Jesteś bezbłędna, malujesz per perfekcyjnie. Już uczymy się od Ciebie, to jest bardzo ważne, ale ani nasze obrazy, ani my nie zaistnielibyśmy, gdyby nie sponsorzy. Sponsorzy, opiekunowie. I tutaj chciałem pogratulować i podziękować Panu za to, że przyjął Pan nas pod swój dach. Myślę, że będziemy tutaj gościć bardzo często. Jest nam niezwykle miło. Jolu, a te kwiaty dla Ciebie.
Brawo.
Jola, dwa słowa.
A ja tylko dwa słowa. Dziękuję Państwu. Dziękuję wam profesorowi i Krzysiowi, i panu, i przybyłym Państwu. Naprawdę jest mi bardzo miło.
Ja się rozgadała.
Tak. <laughs> Na koniec, nie?
No nie umiem mówić, no.
Jaka skromna, ale
Ja umiem znaczy odpowiadać na pytania obrazami.
Pani już swoje zrobiła.
Pani swoje zrobiła, ale na papierze Mistrzostwo Świata.
Obrazami. Tak jest. I to nam wystarczy.
Dziękuję.
Ja, ja jeszcze tylko, przepraszam, tak?
Tak,
Nie, przepraszam.
Nie, nie, już, już.
Ja jeszcze tylko chciałem dodać, że ta księga będzie tutaj y, razem z wystawą, tak? Do, do momentu, kiedy obrazy pani Joli będą wisiały tutaj, to ta księga też będzie, tak więc można przyjść również ze znajomymi, można kilka miłych słów, myślę, pisać. Tak samo, jeżeli będą Państwo przyprowadzali tutaj kogoś, żeby mógł obejrzeć. Pod warunkiem właśnie, że obrazy się wcześniej nie sprzedadzą, tak więc właśnie
Nie, można będzie odebrać dopiero na koniec.
Tak, ja też bardzo. Możemy
Płacili, nie odebrali.
Tak.
Jeszcze raz.
Bardzo przepraszam, bardzo przepraszam, tu jest pan, jest, przepraszam, ale nic nie narobiłam szkody. Nie. Patrzyłam na obrazy. Cześć kochani, ale przyszliście już po oficjalnym rozpoczęciu. Ja myślę, że ustalicie dole.
Wygratulowałeś?
To może jeszcze raz.
Tylko musimy najpierw poglądać, chociażby się popatrzeć. Dzień dobry. Ładny obraz.